W dzisiejszym odcinku z okazji nowego eventu wakacyjnego na anarchii kropka g g postaram się zrobić nowe wszystkie eventówki, takie jak między innymi rozgotowana kukurydza, Excalibur oraz Parawan. A jeżeli ty chcesz wygrać jeden anarchiczny klucz, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentuj ten film. No i co, ja życzę miłego oglądania. Siemaneczko widzowie, no i tak jak widzieliście w wstawkach, w dzisiejszym odcinku postaram się zdobyć wszystkie unikatowe, nowe eventowe przedmioty na anarchii kropka g g na trybie boxpvp z okazji nowego eventu wakacyjnego, bo wystartował parę dni temu, aktualnie kiedy to nagrywam mamy sobotę, więc jest to już końcówka tego eventu, ale przez ten cały czas no nie chciało mi się nagrywać filmu, lecz dzisiaj się zabrałem do tego w końcu. No i jak widzicie, no jedną eventówkę już mam, czyli wędkę surfera, ale chciałbym tak osobiście trafić jeszcze jedną i eventowe przedmioty, które chciałbym na pewno trafić. Jest to na pewno kolejna wędka surfera, rozgotowana kukurydza oraz Excalibur. Jest to mieczyk dwadzieścia siedem, który prawdopodobnie w ogóle będzie się ulepszał do najlepszego poziomu, czyli można powiedzieć, nie wiem, czy on będzie tak właśnie działał jak anarchiczny kilof, że co update będzie on najlepszym mieczem, ale jeżeli by tak działał, byłoby naprawdę ciekawie. No i mamy wiele tu innych ciekawych rzeczy, takich jak między innymi Pedro Dymek, który dodaje dziesięć procent odporności na miecze, dwa dodatkowych obrażeń i podwaja drop z rud. Czyli, czyli można powiedzieć, że to jest taki ulepszony biznesmenik nawet, z którym bardziej się opłaca biegać, bo dodaje ten dodatkowe obrażenia dodaje z miecza i odporność na miecze tak samo, więc jest na pewno lepszy. No i mamy tutaj no najlepsze sety dwadzieścia sześć, dwudziestek pięć tutaj nie ma. No co? My bierzemy jednego arbuzika tutaj z ekwipunku i lecimy chyba na strefę eventową, sobie trochę pofarmić, bo aktualnie no widzicie mam półtora staka zwoi, a na cały jeden klucz potrzeba nam ich aż dwieście, czyli dokładnie trzy staki i osiem. Więc no trochę zajmie nam na pewno farmienie na te wszystkie kluczyki, ale powiem tyle, że no po tym jak naprawili drop o wiele lepiej to tutaj leci. No i też będziemy sobie zabijać Steve'ów wszystkich, bo szczerze dużo osób się dziwi, bo na live'ach, no mieliśmy trochę live'ów już z nowej aktualizacji tutaj wakacyjnej na Anarchii. Dużo osób się dziwi, czemu ja zabijam wszystkie Steve'y. No z tego powodu, że kradną drop z krysz-, krysztali, krystali, nie wiem. Z kryształów po prostu kradną wszystkie dropy i praktycznie no nie dało się normalnie farmić. No nie gadaj, on lognie. Dobra, mamy go. Dobra, my sobie będziemy go gonić. Ziomek już nie ma szans, żeby mi uciec, bo ja mam surferkę, więc... On sobie tylko koksy może jeść, ale on i tak padnie.
Klatę. Dobra, co się z niego tu wysypało? No nic nie widzę ciekawego tak naprawdę, widzę... Dobra, miecz dwadzieścia dwa. Jest to przynajmniej jedyna wartościowa rzecz. Rzecz. Jesteśmy aktualnie dwieście pięćdziesiąt koła do przodu w ogóle z tego mieczyka. My sobie go zaraz wystawimy na ryneczek. Kurde, trochę tutaj mam tego syfu, no ale dobra. No to co, widzę, no lecimy do farmienia zwoi. Mam nadzieję, że trochę ich wyfarmimy przez ten czas. No, obstałem, że pewnie widzimy się na jakimś timelapsie parugodzinnym aktualnie w tym momencie, albo po prostu cięciu. Bo no mówię, no tak, no ja nie będę robił, widzowie, całego filmu, w którym ja będę farmił, powiedzmy, nie wiem, film dwugodzinny, na którym o... zabijam tak zombiaczki. Więc widzimy się za jakiś czas, jak sobie wyfarmimy trochę tych zwoi. No i pewnie zrobimy wkrótce jakiś opening. No co ja mogę powiedzieć? W międzyczasie dla odskoczni, dla tego farmienia cały czas zwoi, postanowiłem, że wybiorę się na bossa o godzinie szesnastej zero zero. No jak widzicie, no drop z niego nie był zadowalający, miałem maksymalne obrażenia, no i jedyne co mi z niego wyleciało to zaledwie dwie klaty dwadzieścia pięć. Lecz za to na drugim bossie szczęście się do mnie uśmiechnęło i zobaczcie, co z niego trafiłem. Jak mogliście zobaczyć, trafiłem nową eventówkę, czyli Excalibura, więc pozostało nam jeszcze zdobyć rozgotowaną kukurydzę. Więc postanowiłem przystąpić do długo oczekiwanego openingu wakacyjnych kluczy. No i co, widzowie, jesteśmy już po, nie powiem, po parunastu godzinach farmienia w ogóle na tych mobkach. No i mogę się pochwalić, że tyle odłamków zdołałem wyfarmić. Wyfarmiłem tyle zmianek, nie jest to dużo, ale zmianki zawsze mile widziane. Tyle parawanów. No i to, co jest najważniejsze, widzowie, tyle zwoi. Tyle zwoi powinno nam wystarczyć na dobre, przynajmniej tak z pięć kluczy mi się wydaje. Mamy ich tu naprawdę wystarczająco dużo, żeby w ogóle otworzyć trochę kluczyków, więc co, my sobie przemieniamy tutaj zwoje, pyk, mamy pierwszy kluczyk. Jestem ciekawy, ile w ogóle kluczyków zdołałem wyfarmić dzięki tym zwojom. Dobra, mamy już pięć kluczyków, więc tutaj będzie pewnie gdzieś około czterech. Dobra, pyk, pyk, pyk. No, mamy osiem kluczy i jeszcze jeden dodatkowy stack zwoi, z którym już nic chyba nie zrobimy, ale co? Mamy, widzowie, łącznie siedemnaście kluczy. Liczymy na to, że trafimy chociaż jedną eventówkę na te siedemnaście kluczy. Jest to naprawdę sporo i no mam skrytą nadzieję, że wyleci chociaż jedna eventówka. No to co? My lecimy i trzymam palce, trzymam kciuki, trzymam wszystko, żeby no wyleciała chociaż jedna surferka, więc co? Lecimy z tym. E, widzę rozdymka w animacji, ale wylatuje nam wy trzy, a jednak buty nam wylatują dwadzieścia pięć, niestety.
Tutaj widzę, że Excalibur jest w animacji. Obok Excalibura miecz dwadzieścia pięć. dwadzieścia sześć, niestety. Lecimy dalej. czterdzieści osiem odłamków. Jest wędka. Proszę. Nie. Wylatuje nam jakieś pod, niepodpalenie upośledzone. Obok Excalibura znowu. Pozdro. Jakiego mam nie farta w ogóle. I znowu nie ma a- animacji surferki ani nic. Znowu bez żadnej surferki. No nie wierzę w to. No jest surferka w animacji, ale oczywiście ona nie wyleci. Bo wyleci nam znowu szybkość. Lecimy kolejne kluczyki, otwieramy. No i aktualnie no wylatuje nam kilo. Kolejna skrzynka i znowu w animacji nic nie ma. Wyle... Ja pierdzielę, no nie wierzę w to, obok kukurydzy. No i znowu jest kukurydza, ale ona oczywiście nie wyleci, bo po co? Wylecą nam buty. Ostatnie sześć kluczy. Otworzyliśmy już chyba dwanaście kluczy bez żadnego dropu. Parawany. No to są jaja jakieś. Zero eventówek. Nie podpalenie. Nie wiem. Czek na trzy miliony. Jest Excalibur w animacji, no proszę. No nie <laughs> wierzę w to kilo. Ja pierdzielę. Czajcie to? Buty. No i ostatni klucz nam został. X D. Powiem tyle. X D. I nie ma w animacji żadnej surferki. <laughs> X D. Kolejny mieczyk. Nieźle. Powiem tyle. I łapcie tutaj jeszcze nagranie, jak dzień przed tym openingiem postanowiłem, że sobie otworzę jeszcze osiem kluczyków. No ale jak widzicie, no drop nie był zadowalający. Z pierwszego klucza wyleciało mi sześć milionów, z kolejnego myślałem, że wyleci mi jednak ta rozdymka lub surferka, ale wylądowało obok na mieczu dwadzieścia sześć. No i mówię, ogólnie przez cały opening, no dropy były takie średnie, czasami wyleciało trzy miliony, czasami sześć milionów. Ale no tyle mogę powiedzieć, że przez cały event nie trafiłem ani jednej eventówki z kluczy. Yy, niestety, myślałem, że chociaż jakąś jedną eventówkę trafię. Jedyną eventówką, którą zdołałem trafić jakby z wszystkich skrzyń, były to parawany, które jednak no dość łatwo da się farmić na tym evencie i nie było to po prostu nic, co by mnie satysfakcjonowało, więc co? No widzicie tutaj dalej, jak prawie Excalibura trafiłem, no i co? No drop był taki średniawy.
Tyle, widzowie. Nieźle, nieśmieszny żarcik, tak powiem. Bo wyleciał nam taki, wyleciał nam taki syf, totalny syf. Nie będę się oszukiwał, wyleciał nam totalny syf. Ale, jak wiecie, to jest odcinek, który trwał z początku, jakby to jest odcinek spod końca eventu już, openingu ostatniego. No i przez event udało mi się zdobyć dwie kukurydzy, jednego Excalibura, jedną surferkę. Tylko no jest mały zasadniczy problem z tym Excaliburem, bo on jest poziomu pierwszego, on dropnął z bossa i no... I on nic nie bije. I będę musiał iść do administracji, żeby mi go wymienili. My sobie użyjemy tutaj czek na trzy miliony. No i co, widzowie, dzięki, że oglądaliście no, odcineczek ogólnie. No powiem tak, no opening naprawdę słaby, dosłownie żadna eventówka nam nie wyleciała. Ja jeszcze e, poza nagrywaniem w ogóle e, jakby tego odcinka otwierałem jeszcze klucze. I bez tego openingu, co teraz liczymy, co było chyba osiemnaście kluczy, było jeszcze dodatkowych około dwudziestu pięciu kluczy i ja ani jednej eventówki nie trafiłem. Na czterdzieści kluczy ani jednej eventówki nie trafiłem, więc jest to trochę śmieszne. No ale co, jeżeli wy, widzowie, chcecie sobie zgarnąć jeden anarchiczny kluczyk z tego odcinka, napiszcie w komentarzu swój nick, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i co, na pięćset lajków zrobimy sobie nowy odcinek z anarchii, z boksa. No będzie już prawdopodobnie po evencie, no ale cóż, no nie na tym evencie nie trafiliśmy żadnej eventówki, jeżeli chodzi z kluczy. I jest to naprawdę no coś śmiesznego. No ale co, dziękuję, że oglądaliście ten odcineczek do końca. Dzięki, że byliście. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.